Panie Przewodniczący, bardzo dużo osób do nas pisze na stronę fanpage'u Komisji Krajowej w sprawie SIG-u. Co robimy w sprawie SIG-u?
No tak, no zawiesiliśmy protest, czekamy na odpowiedź spółki córki, czekamy na spotkanie wszystkich związków zawodowych działających w SIG-u. Na razie nie wiemy nic na temat odpowiedzi ZZW czy Solidarności, czy są chętni do tego spotkania, aby po prostu rozmawiać na temat tych postulatów, które żeśmy złożyli, które ma też inny związek zawodowy, tam Jedność też ma swoje postulaty, więc trzeba rozwiązać tematy SIG-u, czekamy na te rozmowy. Na razie nie odpowiadają.
Pracownicy SIG-u też czekają, czekali tak samo na tą premię. Widzimy dzisiaj zarząd podał, że będzie wypłacana premia. Kiedy, dla kogo i po ile?
21 lipca będzie wypłacana premia, jest tam 11,5 tysiąca brutto na pracowników dołowych, 9,5 tysiąca powierzchnia, 7,5 tysiąca pozostali. No, wysokość premii nie jest zadowalająca, w tamtym roku była sporo wyższa. Tutaj pracownicy, którzy byli zatrudnieni na dzień 30 czerwca tego roku, tą premię dostaną i tu jest taki ewidentny przykład tego, jak Solidarność dzieli załogę, bo na początku czerwca mieliśmy alokację, przeszli pracownicy z SIG-u do JSW, szczęśliwcy, którzy na tej liście się znaleźli. Cieszymy się z tego, że tą premię dostaną, ale na pewno sami by się też zgodzili, że ich koledzy, którzy niestety na tej liście szczęśliwców się nie znaleźli, nie zostali alokowani, też na tą premię zasługują. To jest jeden z naszych postulatów, o który będziemy walczyć już po 17 lipca, wracamy pod spółkę.
Czyli pracownicy SIG-u, którzy pracują nadal w SIG-u, nie przeszli, nie dostaną, ale chyba największym wygranym z tego wszystkiego jest rząd polski, który dostanie tak zwaną opłatę solidarnościową.
Tak, tak, podatek od nieuzasadnionych nadmiarowych zysków. Wyszła taka informacja z kancelarii premiera, to 33% za zyski za tamten rok, które żeśmy osiągnęli 7,5 miliarda, no to daje około 2,5 miliarda, no to wychodzi około 100 tysięcy złotych na pracownika. Mamy szereg inwestycji, które powinny być dawno robione w JSW. Mamy jakieś dziwne spotkania, czy można dać dwie maseczki pracownikowi, bo są drogie po pandemii COVID-19. Baterie w metanomierzach trzeba by było nowe kupić, bo bardzo często mamy przykłady takie, że zgłaszają się pracownicy, że metanomierz nie wytrzymuje całej szychty, że bateria pada, nie jest w stanie robić pomiarów, trzeba było kupić nowe baterie, które nie są drogie. Szereg inwestycji jest na kopalniach, które to można by było poczynić. Można by było za te pieniążki wypłacić premię pracownikom SIG-u, ujednolicić umowy w JSW, rozwiązać wiele problemów na naszym podwórku, no ale tutaj rząd polski widocznie ma inne pomysły na te pieniążki.
Ale to widzę, że zgodził się rząd polski, ale raczej zgodził się, może nie zgodził się, tylko dał wytyczne, ale że reprezentatywne związki się na to zgodziły. Nie jest to troszeczkę takie nie fair?
No tu jest jasny przykład tego romansu Solidarności z rządzącymi, wiesz, jawnie ich poparli, to nie jest związek apolityczny.
Co tu więcej po prostu dodać i ująć, no.
Panie przewodniczący, czyli jakie ruchy w stosunku do SiG-u, bo tak prosto, żeby tutaj nasi słuchacze też troszeczkę mieli wyjaśnienia. Kiedy ruszamy z kolejnym protestem? Czy jest szansa na rozmowę?
I zobaczymy, na razie żadnej informacji o tym, że ktoś nas gdzieś na rozmowę zaprasza, jakiś kolejny termin rozmów nie został podany. My po 17 lipca już w przyszłym tygodniu będziemy wracać pod spółkę, będziemy znów protestować.
Dobrze, także dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.